I tak to się zaczęło, aż tu nagle...
Stuknęło dwadzieścia lat studenckiemu radiu KIKS.
Od czwartego maja ruszamy z tygodniowymi obchodami.
Otwieramy listę wykonawców.
Namieszają nam Martin Eden, Klatu, Jezabel Jazz, More Experience, Damian Rogala, Kabaret Potem i tak aż do dziesiątego maja.
Kult, Kwartet Maćka Pawłowskiego, Strike osiemdziesiąt, D I O, Joy for You, Teatr Strong, Zespół Nijak. W Zadymie pomagają Urząd Miasta, Tygodnik Odgłosy, Klub Nocny Dagor
Radio Łódź, Uniwersytet Łódzki, firmy Intersolar i Kallenberg oraz Studenckie Radio Żak.
I tak ruszamy w trzydziechę.
W październiku roku siedemdziesiątego drugiego przyszło na świat Akademickie Centrum Radiowe KIKS.
Od tej pory nieustannie słuchacie go na fali numer jeden w swoich pokojowych głośnikach.
Oto w tym roku A C R KIKS kończy dwadzieścia lat.
I z tej okazji od
trzeciego piątego dziewięćdziesiątego drugiego do dziesiątego piątego dziewięćdziesiątego drugiego są obchody dwudziestolecia Kiksa. Wita, co to jest?
W ciągu tych siedmiu dni będziecie mogli, nasi drodzy radiosłuchacze, uczestniczyć
w koncertach rockowych, kabaretowych, jazzowych,
poezji śpiewanej, dyskotekach, bawić się, i
pić piwo, bawić się i cieszyć się wraz z nami.
Już w poniedziałek. Koncert piosenki studenckiej, a w nim Agnieszka Piotrowska, Towarzystwo Śpiewacze, Jacek Daszyński, grupa Radegast oraz, uwaga, kabaret Potem.
Spróbuj w to samo miejsce, to nie krępuj się.
We wtorek, piątego maja, koncert <coughs> rockowy.
Będą wyżynały
Joy for you i cool. Oj, co
Ja widziałem tak wielu, trzymało się za ręce, mówią, jeśli się zgodzimy, ty możesz zostać tu. Tylko jeden z nas może tu zostać, to nie będziesz ty. A ja nie chcę stąd odchodzić, ja nie chcę smucić się. I...
W środę szóstego maja koncert jazzowy. Wystąpią kwartet Maćka Pawłowskiego, kapela jazzowa Słonia i kapela Gieringa.
Też y, trzeba dać jazz.
Już o nic nie zapytam nigdy więcej, tylko co mam robić, kto mi powie. Żeby powstrzymać serce, które mi się samo wprost wyrywa do niej.
Czwartek, siódmego kwietnia, koncert studencki, a w nim między innymi zespół Stampo i Tobie siebie ja.
A to ją złości, a to ją drażni, ona sobie tego nie życzy. Nie chcę mych włości, nie chcę mych danin, ona sobie tego nie życzy.
ósmego maja, piątek. Koncert rockowy Jezebel Jazz, Jajo, More Experience, Labi.
Czyli Balbina na scenie. Nie tylko.
A dopóki płynie Polska.
W sobotę tu trzeba być trzeźwym. Kabaret jest Damian, ostatnie takie trio, Alex Collection. O Jezus Maria.
I być może wystąpi także Teatr Pstrąg.
Pośpiewamy o dupie Maryni. Teraz pośpiewamy o dupie Maryni.
W niedzielę prezenterzy Akademickiego Centrum Radiowego KIKS proponują swoją muzykę do tańca.
Takiej imprezy to u nas na wsi dawno nie było. Lumumbowo to będzie trzeszczało w szwach, pani sołtys zgłupieje, a wójt to się chyba wyprowadzi.
Karnety na wszystkie koncerty w cenie trzydziestu tysięcy złotych możecie już kupować w redakcji A C R KIKS w trzecim D S-ie.
Bliższych informacji możesz dowiedzieć się, słuchając naszych codziennych programów.
Słuchacie Radia KIKS.
Już od dwudziestu lat.
Od trzeciego do dziesiątego maja zapraszamy do klubu Pretor na wielką urodzinową fetę. Zagrają
Kult, Martin Eden, Damian Rogala,
Kwartet Maćka Pawłowskiego, Klatus, Strajk osiemdziesiąt
Kabaret Potem, Teatr Strong More Experience Siedem dni wspaniałej zabawy jest możliwe dzięki pomocy Uniwersytetu Łódzkiego, Tygodnika Odgłosy, firm Kallenberg i Intersolar
i Nijak, Radia Łódź, Urzędu Miasta, Klubu Nocnego Dagor oraz Studenckiego Radia Żak.
Tu Akademickie Centrum Radiowe KIKS.
Ta mała piła dziś i jest wstawiona.
Tu Akademickie Centrum Radiowe KIKS.
Istniejemy już dwadzieścia lat.
Od trzeciego do dziesiątego maja zapraszamy do klubu Pretor na naszym osiedlu.
Wystąpią grupa Kult, kabaret Potem, Teatr Pstrąg Zapraszamy do wspólnej zabawy.
oraz zespoły studenckie.
Tu Akademickie Centrum Radiowe KIKS.